Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay z Ligi Legend. Dzisiaj w towarzystwie kogo my tu mamy? Któż to jest?
No jak zwykle siemano, to ja, 321 Marcin,
O, to Marcinek Zabójca i dzisiaj będzie botlane grany.
a ja, Piw-Paw.
Piw-Paw będzie robione.
Tak jest.
I chciałem grać Yuumi, ale mi ukradli.
Dokładnie.
I co? Czekaj, 8, 9, 50. No i dobra, git. Zobaczymy, ale to okej.
Pierwszy klip nietrafiony, jest gituwa, o, pyk.
Taka bomba na łeb.
Tak zwana gitara.
A i jeszcze miałem ci powiedzieć, że pierwszy raz coś takiego widziałem, nie? To, co mi pokazałeś z tą...
Ten machine gun combo?
No, niezłe jaja.
<gasps> Co ja mam za runy zjebane jakieś? Ja mam lethal tempo, o nie. <laughs>
Ja mam jakąś bombę, wiesz?
Ja troluję, mordo. Ja troluję, kuźwa.
Ale co złe masz?
Tak. Bardzo złe. Boże. Na Lucjanko to tylko się gra ten Presto Attack.
Pa, już masz drugi. Elo, bi, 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 bi.
O kurde. Nie, nie, nie.
Elo.
Dobra, elegancko. Ja nie mogłem, bo już uciekła flashem.
Ja... Kozi. Hmm?
Ale git, jest zajebiście. Powiem ci, wydaje mi się, że to lepiej, jak ty będziesz carry.
No.
Ja sobie będę farmił, nie? Ale to jak zabijesz, to jest git. Bo Lucjan, nie wiem, czy wiesz, Boże, Lucjan.
No mów, mów.
Zilean to jest taki chyba bardziej midlaner teraz.
Aha.
Bo uwierz mi, że jak zbudujesz troszeczkę AP, o Jezu, panie, to ta bomba za 9 stówek potrafi przywalić.
To bomba jest. Oj.
To tak 1800 na...
Jedna?
Tak.
Ile?
1800 na jednego stuna robisz.
U lala. O, korek nam idzie.
No.
Jacuś nam idzie.
Więc Zilean, no naprawdę ma bardzo fajne przeliczniki.
Oj, mogłem autoataczek i flesza, i ten ignite'cik.
Ajajaj. Wiesz co?
A nie.
Jakbym miał Presto Attack, to ona byłaby już dawno martwa. Ale że mam Lethal Tempo, teraz będę miał E.
Ej, masz E plus Q? Masz E plus Q. Nie wiem, czy ją tak bombniesz. Nie, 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 chyba dupa. Oj. I git, dobra, ty się tam wywrócisz.
O!
Nie ma problemu.
Kurde, wiesz co? Miałem heala, ale myślałem, że to tak, no nie rozwiązałoby mojego problemu.
No, raczej by tam było piw-paw robione.
Ale i tak jest git, bo tu pod turetem, jakbyś jeszcze mógł tylko spuszować to, tak wiesz, dwie bomby rzucić, żeby to było na turecie, czy nie? Jak myślisz?
No, nie. Powiem ci tak, ja coś czuję, że tu jest Jacuś. Bo ta Morgana tak dziwnie mnie atakuje, no zobacz, co ona robi.
Dobra, dobra, dobra. Tak, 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 no, odpychać się jakby.
No to pinda, no dobra. Zagraj tu.
Jacuś? A nie Jarek?
Jacuś, ta. Czemu Jarek?
No Jarvan to chyba Jarek taki, nie?
No nie wiem w sumie.
Czy kogo ty się bałeś?
Morganki się trochę wycykałem. Czekaj, wezmę, zróbmy tak, buty, żeby szybciej uciekać.
I tego, dobra. Wracam.
Ja pierdzielę, co ten chłop robi? Co ten chłop robi na topie? Ty wierzę! <laughs> Chłopie, co tam się odwaliło?
No widziałem, że TPK walnął, ale...
Stary, on się wbił pod turet, bił ją pod turetem, nagle sfleszował i zaczął tepować 5 metrów dalej i co jest najśmieszniejsze, to dzięki temu...
Czy to troll?
A, chciałem powiedzieć, że przeżył, ale nie.
No. <laughs>
<laughs> Co chłop zrobił? Jaki place to był? O Boże.
No talented.
No to jest po prostu talent, tak. Kuźwa, no.
Oj.
Bolą mnie te runy okropnie.
A to czujesz różnicę w damage'u?
Ogromną. Bo to jest tak, że Presto tak działa, że masz 4 autoataki i bijesz wtedy bardzo dużo damage'a, nie?
Okej. Mhm.
Jakby to jest taki wybuchowy damage.
A, eksplozja, okej.
Tak, a że Lucian ma tą pasywę, że bije, no to to bardzo szybko stakujesz i masz taki, wiesz, taki boom, kuźwa.
No, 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 no.
A ja mam Lethal Tempo, które mi się włącza po 5 sekundach, a ja po 5 sekundach już kuźwa nie mam żadnych spelli i damage'a.
Bum szakalaka.
Bo Lucian, wiesz, jest takim casterem bardziej, nie?
No ta, bomba.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 ta Kindred to nie wiem. Ja nie followuję jak coś.
No spoko. Na Caitlyn dosyć łatwo się gra, jak się ją goni, bo ona zawsze tą siatką chce cię trafić, wystarczy tak w bok uciec.
No ta, no. No to prawda. Jak uciekniesz z tego, to już jest git. O, jak mi Morgana sprzedała. No pięknie.
Wiesz co, ja tak stoję, żeby Caitlyn cię jeszcze nie poprawiło.
Mhm. Nie no, luz, luz, luz. A nie wiem, czy ją wybombisz, byku.
No właśnie powiem ci...
Nie mam czym.
Kurwa, no i koniec. Bo ja cały czas gram, jakbym miał ten kuźwa Presto Attack, a ja nie mam damage'a przez to Lethal Tempo, bo jakby runy, nie wiem, czy zauważyłeś, one od jakiegoś czasu są turbo istotne.
<laughs> Aha. Nie. No są, no zauważyłem, jak grałem na Janie, to zauważyłem, to nie ma dwóch zdań.
Definiuje gameplay, nie?
Mi najbardziej, wiesz, która runa się podoba? Co jest na zasadzie, że jak uderzysz typa, to dostajesz 25 many więcej, nie? To jest taki kozak, ta, tak jakby, ta runa.
25 many więcej. Aha, taka łezka jakby do stakowania.
No tak jakby opaska przepływu many, tak się nazywa.
Mana Flow Band, no dokładnie, tak.
To jest prze-turbo fajne. Jak spamujesz skillami, nie?
No dzisiaj już mana to tak nie jest takim turbo problemem, takim zasobem, który trzeba ogarniać, mam wrażenie.
Oj, oj, oj.
Boże, jak to jeszcze mnie trafiło. A myślałem, że ucieknę.
Oj, oj, oj.
Następnym razem <laughs> będę uciekał w bok.
<laughs> Luz.
Nauczę się.
Luzik, arbuzik. Ale... Czyli wydaje ci się, jakbyś miał inne runy, to dużo, to byś bombił.
No. No bo nie. Oczywiście, bo przy Presto Attack, no to jakby Lucian jest dobry tylko dlatego, że jest ta runa.
Aha, okej, rozumiem. Ja myślałem, że się gra, że movement speeda tak jakby. To co ma...
Bo Lucian...
Tak, tak.
Czekaj, to co ma Kindred.
No, tak chyba nie za bardzo potrzebuję.
O to co ma Kindred. O to co ma Kindred, o tak. Zobacz, co ona tam ma.
No byłoby trochę lepsze, chociaż to jest bardziej pod AD, aniżeli movement speed.
Mhm. Kumam.
Bo to stakujesz sobie, to masz bodajże 12 staków i jak to wystakujesz, to cię trochę healuje i trochę dodaje damage'a.
Okej. Ja tam idę na mida, wiesz co chodzi?
Spoko. Wiem co chodzi, ziom.
Wiesz co chodzi, wiesz co chodzi? No fajnie, wiesz co chodzi i nic nie zrobiłem. Dobra.
Dobra, oni tu mnie gonią, ale to jest git i tak.
Patrz, patrz, patrz.
3-0 mid jest w ogóle, ty. Gdzie ty tam łazisz, Tomasz? Co ty tam?
No nie! Cofnął się.
Cofnął się? A co, Jarek był na J-Lo?
Ta, Jennifer Lopez bagrana. Ale tak totalny Jennifer Lopez, wiesz. No nie, ten jeszcze zabił! Dobra, ty tam uważaj, bo ja zwiedzam mapę.
Panie, a to kurde wiesz, triki im pokazuje.
Dzięki, okej. Dobra, idę sobie stąd. Nie no, to było straszne. Ja tak mapę zwiedzam. Temu zostało, nie wiem, z 50 HP. Top lane, ja idę na topa, ten już dostał Ech, dobra, <laughs> istotne.
Ty, w ogóle wiesz co jest beką? Że oni tu w dwóch tam stoją, a farmę ma identyczną.
Hmm?
<laughs> O co chodzi?
<laughs> Jacusie.
To jeszcze się wywaliłem dwa razy. <laughs>
A, tam nikt nie widział. Jacek ojedzie.
Ale no wiesz, wywaliłem się, a ona dalej ma tą samą farmę. Jako Caitlyn, gdzie ona powinna mi napluć do...
No, tak, powinna.
Napluć mi powinna.
Powinna.
<laughs>
Powinna, nie powiem, że nie.
Nie można mówić brzydkich słów, wiesz, bo to obcina zasięgi bardzo mocno.
No mi to obecnie chyba nie wiem co. Humor XD. Chcesz, to możesz próbować. Mam R-kę, więc... Nie wiem ile bijesz. R-kę i sprzedaj jak masz.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam! Kurwa, many nie mam!
Dobra.
Ach, mówiłem o brzydkich słowach.
<laughs>
Ty, ale...
Nie no, luz.
Ja se to sfarmię, ja się cofnę.
No, no, no. Idź. Ja idę tam pozwiedzać.
No idź, idź, idź. Kurczę, jakby miał Erkę, nie? To ona byłaby martwa.
No. O, jeszcze piszę nice R. O, zobaczymy. A nie, oni będą puszować?
No tylko, że Lucjanem tak się czasem robi.
Serio?
Że się ten, puszuje po prostu tą Erką.
Nie wiem, ja wiem.
Mam półtora minutki cooldownu, to nie jest dużo. Tym bardziej, że jakoś chyba nie będziemy ich zabijać, nie?
Kurde, ten korek.
Teraz.
Jeżeli chcesz, no problem. Jeżeli nie chcesz, nie ma problemu.
No nie, <laughs> bo nie mam Erki teraz. Chociaż w sumie... A, Jarek, Jarek.
O, Jacek.
Czy tam Jacek? Jacek Placek.
Jacek, Jarek, każdy wie o co chodzi. Każdy wie o co chodzi.
Ty, w ogóle <laughs> miałem kiedyś kumpla, który miał na nazwisko Boże, i na imię Jacek i nazwisko Placek.
Hmm? No.
No, dalej go mam na fejsie znajomych.
O, i... XD, no takiś...
Jacek Placek, jak on się przedstawiał, każdy myślał, że to jest beka, nie?
Nie, ja też bym tak myślał.
No. Ja tam R-kę mogę rzucić, ale jeszcze nie na kogo. Znaczy...
No, nad takimi rzeczami trzeba się zastanowić.
<laughs> Jak coś, to dam na ciebie.
Jest czas.
<laughs> Jeszcze raz, dobra. No w końcu, Zilean. No ten już tam szuka, zobacz.
Au, co ten gościu tak pisze na tym czacie? Nice air, au, gnar, kombot bro. Co to jest, wiesz, za spinacz.
O nie, ale będzie R-ka od Caitlyn, czy nie? Dobra, to R-ka to...
Nawet jakby była, to ja mogę swoim głupim ryjem zasłonić.
W sumie. Mógłbyś. Ciekawe, czy on tam jest.
Popatrz, ona się nie cofa, ty, ale ona straci. Ja jeszcze to jej rzucę jakiś W, żeby jej przerwać, oj nie.
No nie ma, nie ma, uciekła.
Ona jeszcze przed chwilką była pod turetem, popatrz, ty.
Tak, widziałem.
Wyskakujemy na nią, żeby...
Ojej. Nie mam czym cię... Nie mam. Nie mam Erki, nie mam.
Dobra, ja ucieknę tu. Ja mam heala. Chill, chill. Ty, oni tu mają warda.
A, i git. Nie mam, nie mam... A, mam.
Klipy za nami szły.
Dobra, idę stąd. Uciekaj, bo Jacuś. Idzie twój ziomek, Jacek Placek. <laughs> Tylko nie wiem, co tu się drugie będzie.
Gra gitara.
A prędkość ruchu jest E. Okej, to biorę E.
To jest zajebiste, panie. Ty, jak ty to zmaksujesz, to 99% masz speeda bądź slowa.
I Szurelka będzie grana.
Polecam ci używać tego bardziej jako slow.
No nie, co za Jacek. Okej. Będzie grany slow.
Bo wtedy wiesz, dajesz slowka dwa razy Q trafić, to naprawdę trzeba być skillowym, żeby tego nie zrobić.
Patrz, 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 patrz na topa. O, dobra Erka.
No ten Gnar, powiem ci, to się bawi nieźle. Na pewno nie jest trzeźwy, a godzina która? 11.
11, 11 dopiero. Patrz, jak ucieka.
W ogóle jaka beka, nie? Bo tak z 3 dni temu miałem dzień wolny, nie?
No.
Dzień wolny, więc idę na działkę.
No, no, no. I co, hehe, piwko 10, tak zwane.
Ten. Właśnie, powiem ci, była 11:30, dokładnie ta sama godzina, nie? I dzwoni do mnie szef i pyta: Marcin, kurde, awaryjna sytuacja, dałbyś radę przyjść do pracy?
O, no to...
Ale pierwsze słowo, jakie wiesz, odbieram, a on: siema Marcin, jesteś trzeźwy?
Ta. Ojej. Mhm. <laughs>
I sobie myślę, kuźwa, chłopie, za kogo ty mnie masz? Dobra.
Masz erkę. Ale się...
O Boże.
Patrz, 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 patrz. Jesteś gotowy?
Ta. Ale to jest piękne, piękne uczucie, co?
Ciekawe. No powiem tak, no i co teraz zrobisz?
Czy ona nie?
Co teraz zrobisz? Ale wiesz, że na początku myślałem, że heal nie?
No, bo mogłaby w zasadzie, ale chyba nie miała, tak?
Mogłaby, jasne. Wydaje mi się, że nie. Dobra, tu się tu baw. Czy ci pusznąć lekko? Czekaj, zróbmy...
Dawaj, puszujemy to. O nie!
O Boże, dostałem agro, wiesz? Ale ty uciekaj.
Żegnam.
Elegancko. Pięknie.
<laughs> No git, ta, super.
Git, git, to wyszło bardzo dobrze. Jakbyś jeszcze mógł tylko to spuszować na turet, to już w ogóle byłaby elegancja wtedy.
Cieszyłbyś się, tak?
Tak. No żeby, wiesz, Caitlyn nie dostała, nie?
Proszę.
No i pięknie.
Proszę cię bardzo. Co jeszcze chcesz? Mam zintować? Nie ma problemu.
<laughs> Nie, no nie.
<laughs> Mówisz, masz.
<laughs> Dla ciebie wszystko.
Tak. Interka leci.
Nie ma za co.
Dobra, rzucę warda. A, ostatnio, nie mówiłem ci chyba, na rankedzie, nie? Ja miałem położonych wardów 74, to jest w opór dużo, a wiesz, ile mój przeciwny support? Ile położył?
Ale skąd wiesz, że miałeś 74? Te punkty wizji miałeś?
Bo jak na wykresie tam ile masz położonych wardów i ile zniszczonych.
Aha, aha.
Ja miałem tam zniszczonych, przypuśćmy, 15 i położonych 74, a on miał... Patrzę, co ty robisz.
No nie, popatrz, ta mi uciekła.
Wiem, widzę. Jennifer Lopez. Jedna i druga. Czekaj, jak...
Nie no, ta druga to tak nie do końca.
Zaraz ją tu dorwę.
Kurczę, no następnym razem zwrócę uwagę na te runy.
O ty chamie.
Ty, on go zabije, on go zastrzeli, pa.
Dałem mu erkę, żeby nie płakał. Ja dałem mu erkę, żeby nie płakał później. Zilean, daj erkę! I tak dalej.
O, ty gnido, nie dałeś.
Ta. I ten.
Tomasz, ty taki nie jesteś, ty dajesz wszystkim, proste.
Ta. Ej, no. <laughs> Ej!
<laughs>
Ej! Co ja jestem? Halo.
Lambadziara. <laughs>
<laughs>
Nie, no żartowałem oczywiście.
No ja wiem, no. Ja wiem. Ale na pewno żartowałeś?
Ty dajesz tylko bogatym.
<laughs> Nie no. Ej! <laughs>
Korki się nachapał, bogaty jest. <laughs> No to ereczkę dajemy.
Tak.
Tak to działa.
O może, jak chcesz, to go.
Dawaj, dawaj. Gimme that speed, bro.
Mogę się wlecieć, a uciekaj, uciekaj.
No, mógłbym, gdyby był na tyle szybki, ale ona, wiesz, też spierdolkę uruchomiła, nie?
No, turbobuty musisz odpalić. Turbobuty. O, Andrzejek przyszedł. Masz, jeszcze ci dam. Trzymaj. O, korek. Oj, myślałem, że to zrobi kompletnie w drugą stronę. Dobra, nieważne. Czekaj, rzucę sobie tu wardę, bo tutaj... Patrz, jak dżungla są wardowana w ogóle.
No kurde, jak my wszystko widzimy.
Wszystko widać. Tak. O, nie mam. 3 sekundy, nie? Jeden, patrz.
No, karamba. Znaczy, wiesz co?
No, brakło sekundy.
Niepotrzebnie tu podłożyłem po Warda, nie? Chciałem położyć. Ale coś tak czułem, że on tu od razu będzie skracał.
No korek, dawaj go. Dobra, uciekaj, korek. Ty zabił go jeszcze, zobacz.
No tak, tak. O, ten się healuje, nie?
Sporo, sporo. O, dostał jeszcze w łeb.
Patrz jak, ale ten movement speed jest przeogromny, nie?
Tak, no 99% chyba jest na max levelku, nie? Ale tu też 99% slowa.
Oj, oj, oj. Dobra, nie wiem, co mam robić, uciekam.
Czekaj, ja coś miałem tu kuźwa zmienić.
Co? Co? Zabiłem! Bomba jakoś! Elo!
Bomba na banie, kończymy balet.
Dobra, ja uciekam. Nie mam w ogóle wardzików. Co? Znowu zabiłem? Kiedy? <laughs> Co? Ja czy jestem chyba jakiś smurf. W ogóle ostatnio gość mi napisał, że jestem Smurf Jana. No kumasz frazę? Smurf Jana. Nie wiem, po czemu on to stwierdził, ale Smurf Jana.
No bo shieldy dawałeś pewnie.
No, Smurf Jana. No dawno takiego heheszki nie. No nie przeczytałem w sumie. Patrz, chcesz Schumachera odpalić?
Dawaj, dawaj.
Go. <laughs> Schumacher jest grany, zobacz.
O nie!
Co?
Sfleszowała sobie.
Okej. Ale Schumacher fajny, co?
Ej, bez kitu ty. Twój Schumacher plus moja RK? Bardzo łatwo mi wtedy trafić.
No widzisz, nie mam many, uciekam. Papa. Mam 2,5 koła. Ojojoj, a mnie tam nie ma. Dobra, idę jednak. Ale będę bardzo powoli. Papa. Ojojoj.
Powiem ci, jak już odpalił się to Lethal Tempo i mam wpis do tego attack speeda, to coś tam strzelam, ale dalej to jest...
Ale tak jest słabo.
No właśnie, promil tego, co powinno być.
Okej. Au, biją mnie. Dobra, ja idę do bazy, mam 2,5 koła na suporcie. Jak masz tyle, to trzeba coś kupić w końcu. Oni w ciebie wjadą, coś mi się tak wydaje, wiesz? Chyba że... A myślałem, że ta Morganka mi w łeb strzeli, wiesz? Nie wiem, co mam drugie kupić. A, to może być ciekawe. Tego jeszcze i temu nie wiem. No nie wiem. Dobra, kupimy Morello. Morele kupimy. A co oni tam miałczą?
No bo gościu wbił się, zerkował trzy osoby i mi tu teraz truje dupę, że czemu ich nie zabiłeś?
Mhm.
Jesteś słaby!
No ta, typowy jakiś Andrzejek.
Ale ty, kto tu się teraz wyjebał? Kto jest słaby?
No ja zintowałem trochę tą gierkę, sorry.
Czemu?
Nie no, bo na rankedzie jak mi piszą, że Badjana albo coś takiego, bo mi się nie chce niczym innym grać, po prostu. Mi piszą typu Badjana czy coś takiego, nie? To ja mam takie XD w sumie. No czemu oni nie wlecieli w ogóle? Ja takiego flesza zagrałem. A oni... Uważaj, możesz mieć tam ich 50. O nie. Bomba? Oj, oj, oj. Au, au, au.
No, musiałem tam piw-paw zrobić.
No ja nie wiem, bo mnie pobili. Idę do bazy. Czy nie?
O, Jacek! Jacek, jaki plejsik! Jakiś Koraniec jest grany. Ale powiem ci, dużo lepiej ludzie grają, naprawdę. Szczególnie tymi pikami typu Z czy coś takiego. Straszna jest różnica, co pamiętam. Przeważnie te Z to były takie średniawki, no. A teraz?
No bo wiesz, no liga już jest starą gierą, to już nowych ludzi tak...
Kurde, gościu.
W sensie są nowi ludzie, ale ciebie na nich nie wyrzuca. Bo wbrew pozorom, to powiem ci, że tak obudzili się w końcu i zaczęli szukać nowych graczy, nie?
Mhm, kumam.
I też zrobili tą gierkę taką bardziej przystępną, nie wiem, czy zauważyłeś. Właśnie te runy są prostsze, takie...
No są, to...
Jest dużo programów, które ci te runy ogarną za ciebie.
Idę tędy. Ta, no. Jestem kompletnie z drugiej strony, oni cię zamknął chyba, wiesz? Dobra, Schumacher, elo.
Schumacher, kurwa. <laughs> Co za speedzik. Ja jebę.
Ty dawaj tą Morgankę. Gotowy? Go. <laughs> O, S.
<laughs> To ja mam E za chwilę.
Nie mam czym.
Uni, uni, uni.
Nie mam czym.
Dobra.
Uciekaj, uciekaj, chodź.
Kurwa, bijemy, co uciekaj.
A to rura, dawaj, rura.
<laughs> Jacy my jesteśmy kozak, ty.
Chodź, Schumacher, lecisz.
Jakie my komboski robimy.
No gościu. Pa, bomba. No nie.
A widziałeś ten balans w klatce Veigara? To jest kurde opanowane.
No było te... Widać, że było ten.
To jest zimna krew. <laughs>
Zimno, zimno. Nie na darmo salsę tańczyłeś. XD.
Dokładnie. Czamba lamba i do przodu.
Masz. Masz, Schumacher. Masz. <laughs> Na łeb. Nie ma mnie tam, ale... Dobrze! Jest talented.
Tak jest, panie.
Patrz, patrz, patrz. Ha, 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 ha. Mój stuna wyjął.
Ajajaj, ale ta gra byłaby znacznie lepsza, jakby miał tego.
Schumacher! Tempo. No to...
Presto tak. Ja właśnie mam Lethal Tempo, ale to tak średnio działa na Lucianie.
Okej, rozumiem. O, zobacz, na Polaka graliśmy. Nara. <laughs> Moją bombą, moją bombą.
Co? Ale to nie działa na spawnie te twoje ry?
Nie wiem, chyba nie.
O, di.
No więc co, my się żegnamy.
No nie, <laughs> no na pewno nie. <laughs>
My się żegnamy. To było tyle, to był Marcinek. I ja. Pa, pa!
Tak jest.
Bęk!
Szybka giera.